Przed materiałem mamy pytanie do Was. Która firma produkująca myszki czy też klawiatury gamingowe najbardziej Was zawiodła? Ostatnimi czasy na scenie Counter-Strike'a stało się coś, czego raczej nikt z nas się nie spodziewał. Zwłaszcza, że stało się to tak nagle. Jak mogliśmy przeczytać na Twitterze, eSports Observed, należące do Modern Times Group E S L zostało sprzedane za miliard dolarów grupie Savvy Gaming, które co ciekawe finansowane jest przez publiczny fundusz inwestycyjny Arabii Saudyjskiej. Tym samym wielu pracowników E S L może stanąć przed dużym dylematem, czy wyjść na hipokrytę i w tym siedzieć, czy jednak po prostu opuścić firmę. W końcu wcześniej większość casterów i wielu innych osób sprzeciwiało się sponsorowaniu Blasta przez Neom, które jest przecież miastem przyszłości tworzonym przez rząd Arabii Saudyjskiej. Co ciekawe, również i Faceit został sprzedany temu samemu podmiotowi za sumę pięćset milionów dolarów. I oznacza to, że E S L i Faceit ma jednego właściciela. Czemu w zasadzie jest to duży spór i konflikt interesów? Ano dlatego, że Arabię Saudyjską oskarża się o łamanie wolności słowa, nieprzestrzeganie praw kobiet, brak wolności religijnej, dyskryminację osób homoseksualnych i wielu innych rzeczach. Z drugiej strony jednak takie pieniądze na pewno pozwolą na jeszcze dynamiczniejszy rozwój e-sportu w C S G O i nie tylko. Jest już pierwsza osoba, która ogłosiła odejście z E S L. Jest to komentator Vince, którego pewnie część z was kojarzy. Jak stwierdził, wiem, co to oznacza dla mojej kariery komentatora, ale nie jestem hipokrytą. Ciekawe pytanie zadał Nel i jak napisał, ciekawe, czy Valve coś z tym kiedyś zrobi. Nie potrafię sobie wyobrazić, żeby byli oni zadowoleni z tego, że osiemdziesiąt procent ich tytułu jest w rękach rządu Arabii Saudyjskiej. A propos tego wszystkiego porozmawiano jeszcze z współzałożycielem Faceita. Jak powiedział, Faceit i S A będą działać póki co jako dwa oddzielne podmioty. Ich zespoły będą pracowały nad stworzeniem jednego antycheata, który używany będzie również na Blaście. Podobno Arabia Saudyjska chce zainwestować kolejne trzydzieści miliardów dolarów w e-sport. Podobno są na ostatniej prostej, żeby kupić również firmę Blast. No i na sam koniec wiemy jeszcze, że E S L i Faceit się połączą. I było to już planowane długo wcześniej. Co o tym wszystkim sądzicie? Dajcie znać w komentarzach.
Mamy dla Was ciekawą stronkę, na której możecie w łatwy i natychmiastowy sposób wymieniać swoje skiny na inne. SkinsMonkey oferuje obecnie najniższą prowizję i od razu dostajecie dwadzieścia pięć procent bonusu do depozytu. Również na start każdy otrzymuje dodatkowo pięć dolarów za darmo, a dokładniej mówiąc pięć procent cashbacku, więc przykładowo jeśli wymienimy skin wart sto dolarów, dostaniemy dwie dyszki całkowicie za darmo. Aby go odebrać, to wchodzicie tutaj i wpisujecie kod PEEKEE. Wymiana skinów jest naprawdę banalna. Wystarczy, że zaznaczycie skin, który chcecie wymienić i tutaj wyświetlają wam się skiny o tej samej wartości. Wybieracie, co chcecie i klikacie Trade Items. Następnie potwierdzamy wymianę w apce i gotowe. Oczywiście na stronie możecie również zakupić skiny w niższych cenach niż na rynku Steam. Pamiętajcie o pięciu dolarkach bonusu z naszego kodu i zapraszamy do wypróbowania SkinsMonkey. Link zostawiamy wam w opisie.
Jak możemy się dowiedzieć, Valve ostatnimi czasy zaktualizowało regulamin dotyczący serii turniejów R M R, które są oczywiście kwalifikacjami do Majora. Podobno firma chce zorganizować te wydarzenia na mniejszej ilości turniejów lanowych, łącząc Europę z C I S, obie Ameryki w jeden region, plus Azję z Oceanią. No i co najważniejsze, region drużyny określany jest na podstawie obywatelstwa większości jej graczy, tak jak ma to miejsce chociażby na H L T V. Niestety Valve dodało jeszcze zapiski a propos trenerów i nie mamy zbyt dobrych wieści. Cytując, tylko gracze i ich trener mogą przebywać na terenie rozgrywek podczas meczu LAN. Trener nie może być widziany, odczuwany ani słyszany przez graczy w żaden sposób poza przerwami taktycznymi i okresem półgodzinnym od rozpoczęcia mapy do jej zakończenia. Zatem no wciąż te chore reguły będą obowiązywać. Co ciekawe, jak podaje portal Dexerto, w tej chwili E S L zaczęło już prowadzić rozmowy z firmą Valve o Majorze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. W teorii miałby odbyć się w Rio de Janeiro, a samo wydarzenie wystartowałoby trzydziestego pierwszego października i zakończyło trzynastego listopada. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to sam turniej będzie nosił nazwę I E M Rio Major. A teraz już nieco więcej rzeczy o naszej polskiej scenie, bo tam mamy garść informacji, która powinna was zainteresować. Co najważniejsze, drużyna ze Snaxem Monk Esports rozpocznie zmagania w lidze E S A Main od trzydziestego pierwszego stycznia. Pierwsze trzy mecze rozegrają bez Snaxa i Keja, a z Fanatykiem i Pędzelkiem, aby utrzymać prawa do slota. Ponadto dwudziestego dziewiątego stycznia zobaczymy ich w walce w kolejnym Cash Cupie. O ewentualnych transmisjach damy znać standardowo na naszym Discordzie, którego macie w opisie i komentarzu. Oprócz tego będziemy też tam informować na bieżąco o tym, o której sam mecz w E S A Main wystartuje i kto go ostatecznie będzie transmitować. Pozostając przy polskich akcentach, oczywiście nie może zabraknąć informacji o tym, że MOUZ N X T z Siuchem, Shane'em i M H L-em dostali się do top trzydzieści H L T V i gonią główny skład MOUZ w rankingu. Ostatnio ta formacja gra turniej Pinnacle Winter Series, w której to mają bilans jednego zwycięstwa i jednej porażki. Najpierw wygrali z Savage, a później niestety ulegli ekipie Tricked jeden do dwóch. Już dzisiaj zmierzą się z Unique. A tak na koniec tego newsa łapcie jeszcze wypowiedź Snaxa a propos organizacji Anonymo. Nie wiadomo, czy było to mówione na serio, ale widać, że nie dzieje się tam na pewno za dobrze.
Powiem tak. Nie, nigdy nie było tak, że ja tam decydowałem full. To są oszczerstwa, jeśli ktoś tak pisze. Yy... No i jeśli miałbym coś dodać od siebie, to uważam, że po prostu tam ludzie byli z porcelanki i nie można było nic mówić, bo potem jakieś kwasy się działy. I tyle. Taki mój mały dodatek.
Ostatnimi czasy po transferze Moneziego do G dwa, ten często odpala swoje streamy, grając tam też ze swoimi kolegami z drużyny, czyli Jaxem czy też Niko. Nie tak dawno pokazał on ciekawą rzecz a propos tego, w jaki ciekawy sposób można wykorzystać smoke'a, między innymi na mapie The Inferno. Oczywiście główną rzeczą tego wszystkiego jest bug ze smoke'iem, którego pewnie dobrze znacie. Jak sami widzicie, wystarczy tylko rzucić granat dymny w odpowiednie miejsce, rzucić granat i już widzimy sylwetki naszych przeciwników. Miejmy nadzieję, że kiedyś Valve w końcu to naprawi. Nie mówiąc już też o tym, że bronie wielokrotnie wystają przez drzwi, ściany i inne tego typu rzeczy, co oczywiście również nie powinno mieć w ogóle miejsca.
A teraz mamy dla was jeszcze kilka szybkich informacji. Gambit oficjalnie wygrało pierwszy wielki turniej w tym roku, czyli Funspark Alti dwa tysiące dwadzieścia jeden Finals. W ostatecznym starciu pokonali Entropiq dwa do zera. Tym samym region C I S po raz kolejny udowadnia, że wciąż są dominatorami obecnej sceny C S G O. Wystarczy tylko spojrzeć na ranking H L T V. Aż cztery drużyny C I S są w top dziesięć. Entropiq, Virtus Pro, Gambit oraz oczywiście niezwyciężone Natus Vincere. Wisła Kraków odpadła już z turnieju Malta Vibes Knockout Series, przegrywając jednak dopiero w ćwierćfinale na ekipę Sinners jeden do dwóch. Mimo wszystko Polacy wyglądają naprawdę solidnie i nic tylko czekać na przyszłe spotkania. No i tak na sam koniec jeszcze Woro dwa K na ten moment gra w ekipie Gorillas, w której sam nie wiem już, jacy są zawodnicy, biorąc pod uwagę ich ciągłe zmiany. Zero Nation już teraz oficjalnie ogłasza swój skład, do którego dołączył Coldzera, zatem obyło się bez większych zaskoczeń. Juan Flatro nie jest już dużej częścią drużyny Blink przez problemy zdrowotne. Jak możemy przeczytać na witrynie gry online, Call of Duty Warzone dwa może zadebiutować już w przyszłym roku. Warto tutaj zaznaczyć, że nie będzie to żadna aktualizacja do jedynki, tylko zupełnie nowy tytuł, z tym samym założeniem, jednak z jakimiś kolejnymi nowymi mechanikami. Ponadto trzy następne odsłony Call of Duty trafią na konsolę PlayStation, nawet mimo tego, że Activision Blizzard został przejęty przez Microsoft. No i wiemy jeszcze, że w tym roku czeka nas kontynuacja Call of Duty Modern Warfare.
Ninja, ninja może być albo side.
Dostał na
Co? <laughs>
X.
Jeżeli chcecie znaleźć się w kolejnym zagraniu dnia, wystarczy, że podeślecie swoją akcję na naszego Discorda w zakładkę Zagranie Dnia. Link macie w opisie oraz komentarzu. A w tym materiale byłoby na tyle. Nie zapomnijcie odwiedzić Skins Monkey, tym samym wspieracie ten kanał. A no i standardowo wbijajcie na Discorda oraz pozostawcie po sobie łapkę w górę oraz subskrypcję. Dzięki, że jesteście z nami.